W dzisiejszym filmie przedstawię wam 3 tajemnicze historie graczy Minecraft. Jeżeli chcesz więcej tego typu odcinków, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał, bo po tej statystyce widzę, że dużo osób nie ogląda, a nie subuje, więc chyba wiesz, co robić. Jeżeli przydarzyła ci się jakaś dziwna sytuacja w Minecraft, napisz ją i wyślij na mojego maila isupermwkbiznes@gmail.com. Zapraszam do playlisty, która w tym momencie wyświetla ci się na ekranie w celu nadrobienia poprzednich odcinków. Dobra, pierwsza historia. Ta historia, którą wam opowiem, wydarzyła się naprawdę. I jak ją wspominam, to przechodzą mnie ciarki. Zacząłem grać w Minecraft na single player na trybie przetrwania, bez datapaków ani modów. Początki w Minecrafcie każdy wie, jak wyglądają. Kopanie drewna, pierwszy crafting, pierwsze drewniane narzędzia i szukanie cave'ów. Po 20 minutach w jaskini miałem cały żelazny set z narzędziami. Postanowiłem, że żeby nie błądzić w cave'ie szukając wyjścia, wykopałem schody, które będą prowadzić na zewnątrz. Gdy byłem już na powierzchni, wziąłem żelazną sikierę i poszedłem pociąć kilka drzew, aby postawić w okolicy dom. Po ścięciu kilkunastu drzew poszedłem szukać odpowiedniego miejsca na zbudowanie mojego domku. Jak minęło trochę czasu, udało mi się znaleźć piękną okolicę, w której zacząłem budowę. Po skończeniu domu z zewnątrz zabrałem się za jego wnętrze. Postawiłem parę skrzynek, dałem crafting z piecykiem i zrobiłem łóżko. Na tamten moment można by było powiedzieć, że wstępnie był on skończony do robienia podstawowych rzeczy w grze. Nie wiedziałem, co robić, dlatego postanowiłem iść ponownie do jaskini w poszukiwaniu większej ilości surowców. Gdy znalazłem cave'a, który znajdował się około 100 kratek od mojego domku, wszedłem do jego środka. Po wejściu w moich słuchawkach usłyszałem jakiś głos, który mówił "Look under you", co oznaczało spójrz pod siebie. Bardzo się wystraszyłem i gdy popatrzyłem pod nogi, zobaczyłem jakieś ciało. Wyglądało jak gracz, który był uwięziony w kamieniu. Nie mogłem uwierzyć własnym oczom. Gdy stałem i przyglądałem się skamielinie, nagle zacząłem otrzymywać obrażenia. Totalnie nie miałem pojęcia dlaczego, więc jak najszybciej starałem się opuścić jaskinię. Nagle przede mną pojawił się posąg, tym razem stał on naprzeciwko mnie i nie leżał już na ziemi. Wtedy zobaczyłem, że z każdej strony posąg ma wyryty obrys gracza. Wpadłem na pomysł, aby go zniszczyć za pomocą kilofa. Wziąłem go do ręki i chciałem wykopać, jednak z niewiadomych mi przyczyn nie mogłem tego zrobić. Wyglądało to, jakby był w jakiś sposób zaczarowany i się nie myliłem, bo po chwili stało się coś naprawdę strasznego. Wszędzie zaczęły pojawiać się efekty wybuchania i jak znikły, postaci gracza na bloku już nie było. Panicznie zacząłem się rozglądać po jaskini, lecz nic podejrzanego nie widziałem. Nagle postać wyłoniła się zza bloków i wyglądała tak, jak wcześniej, z tym, że sama ożyła.
Byłem w tak ogromnym szoku, że nie wiedziałem, co robić. Postać stanęła naprzeciwko mnie i nagle zniknęła. To była moja szansa, aby uciec z jaskini, dlatego tak właśnie zrobiłem. Gdy byłem na zewnątrz, nie widziałem nic, co przykułoby moją uwagę, więc starałem się jak najszybciej dobiec do mojego domku. Po chwili, jak w nim byłem, poszedłem spać, bo była już noc. Jednak w powiadomieniu na czacie była informacja, że nie mogę zasnąć, bo w mojej okolicy są potwory. Wyszedłem przed dom, aby zbadać sytuację i wtedy zobaczyłem go. Była to ta sama postać, z tym, że posiadała cały diamentowy ekwipunek. Nie zdążyłem nic zrobić, a ona przeteleportowała się za moje plecy i pokonała mnie jednym uderzeniem. Wstając z łóżka w moim domu, bo tam miałem spawn, cały czas mnie słała na deski. Próbowałem coś zrobić, jednak możliwości było zbyt mało. Byłem zmuszony wyjść z mojego save'a i go usunąć. Chciałbym się dowiedzieć, jak to w ogóle możliwe, lecz jest już za późno. Nie mam ani zapisu mapy, ani żadnych screenów. Szybka informacja. Z okazji zbliżających się świąt chciałbym was poinformować, że na moim sklepie trwa właśnie promocja. Wszystkie zestawy z komiksem zostały przecenione o 10%, więc jeżeli nie macie pomysłu na prezent, wydaje mi się, że jest to idealna okazja dla was. Do świąt zostało coraz mniej czasu, więc nie czekaj i kupuj na stronie isupermwk.titres.com. Wszystkie komiksy biorą udział w konkursie, więcej informacji znajdziecie w opisie. Druga historia. Gdzieś około miesiąc temu spotkałem coś bardzo dziwnego na moim świecie w Minecraft. Grałem wtedy na wersji 1.19, miałem super bazę wraz z farmą i dobrym ekwipunkiem. Tego dnia zająłem się budową kopalni, więc moim głównym zadaniem było kopanie w dół i stawianie drabinek. Trwało to naprawdę długo, bo jak pewnie sami wiecie, kopanie i szukanie surowców trochę trwa. W pewnym momencie dokopałem się do bedrocku, czyli do granicy mapy, której nie da się zniszczyć. Kopałem tunele i nagle zauważyłem coś dziwnego. Cały bedrock, który generował się pod ziemią, nagle pojawiał się coraz wyżej, przez co musiałem kopać do góry, aby go ominąć. W trakcie tego znalazłem dużo surowców, był redstone i nawet diamenty. Bardzo się wtedy ucieszyłem. Jednak po chwili to się zmieniło, gdy przekopałem się do miejsca, w którym znalazłem jakąś strukturę. Zobaczyłem, że budowla ta jest pod bedrockiem, co było oczywiście niemożliwe. Był to domek, który przypominał te występujące w wiosce villagerów. Wszędzie dookoła był bedrock, a pod nim właśnie on. Nie myśląc zbyt dużo, od razu zacząłem budować most, aby sprawdzić, co jest w środku. Było to bardzo ryzykowne, bo gdybym spadł, straciłbym wszystkie cenne przedmioty. Po chwili byłem już przed drzwiami domku, jednak nie mogłem ich otworzyć z nieznanych mi powodów. Dlatego postanowiłem rozwalić ścianę i wejść do środka. Wtedy moim oczom ukazała się skrzynka wraz z łóżkiem i craftingiem, co mogło oznaczać, że w tym domku ktoś mieszka. Jednak ta myśl była tylko abstrakcją.
Rozglądając się po budowli, cały czas się zastanawiałem, o co może chodzić i skąd ten domek wziął się pod bedrockiem. Postanowiłem, że wrócę do swojej bazy, ale przed tym wykonam parę screenshotów. Dlatego stanąłem na moście i kliknąłem F2. Gdy to zrobiłem, nagle mój Minecraft dostał crash, przez co musiałem go uruchomić jeszcze raz. Jak wszedłem na save, zobaczyłem, że moja postać spada w nicość. Bardzo się wystraszyłem, a co gorsze, spadając, widziałem, że domku już nie ma. Niestety zginąłem i pojawiłem się w mojej bazie bez EQ. Prędko sprawdziłem folder ze screenami, jednak one były całe czarne, przez co nie było widać nic. Do dzisiaj nie wiem, jak to możliwe, że wygenerowało się coś takiego na moim świecie. Niestety nie mam żadnych dowodów, ponieważ nic na nich nie widać. Gdy wróciłem do miejsca, gdzie była struktura, zastałem tylko mój tunel i kamień wszędzie dookoła. Trzecia historia. Niedawno przytrafiła mi się naprawdę straszna sytuacja. Zaczęło się to parę dni temu, gdy grałam w Minecraft na wersji 1.19.2. Miałam fajny świat ze skromnym domkiem, farmą i zwierzętami. Moja rozgrywka była dość na wysokim poziomie, ponieważ posiadałam cały nederytowy set z diamentowymi narzędziami. Kilka dni wcześniej, przed wydarzeniem, do którego zaraz dojdziemy, pokonałam smoka. Nie była to łatwa walka, ale poradziłam sobie sama, bo jestem niezła w PvP. Po kilku dniach od bitwy wpadłam na pomysł, aby wybrać się w poszukiwaniu elytry. Dlatego przygotowałam swoje wszystkie najlepsze przedmioty i wyruszyłam. Jak byłam w Strongholdzie, weszłam do Endu, a później musiałam się uporać z drugim portalem. Zbudowałam schody i za pomocą perły przeniosłam się na Endowe wyspy. Po przeteleportowaniu mój Minecraft zaczął się dziwnie zachowywać. Bardzo lagował od momentu, kiedy przeniosłam się do innego wymiaru. Nie wiedziałam dlaczego do momentu, kiedy nie załadował mi się świat. Gdy tak się stało, zobaczyłam, że endowe wyspy wyglądają całkowicie inaczej niż powinny. Całe były z bedrocku i w oddali widziałam, jak na moich oczach zmieniają się bloki. Drzewa chorusu, które były na niektórych wyspach, po prostu znikały. Bardzo się bałam, ale postanowiłam, że nic mnie nie powstrzyma przed zdobyciem elytry, dlatego wzięłam bloki i powoli budowałam most. Jak zrobiłam pierwszy krok na bedrockowej wyspie, nagle przede mną pojawiła się struktura. Było to End City, którego szukałam, jednak było to dość dziwne, bo budowla pojawiła się i nagle znikła. Nie wiedziałam, o co może chodzić, ale szłam dalej przed siebie. Niestety lagi, które pojawiały się, gdy grałam, były na tyle duże, że w pewnym momencie gra mi się zawiesiła. Starałam się ją wyłączyć różnymi sposobami, jednak nic nie pomagało. Dlatego byłam zmuszona wyłączyć komputer. Po ponownym uruchomieniu odpaliłam Minecraft i weszłam na save. To, co wtedy zobaczyłam, pamiętam do dziś, bo było to naprawdę przerażające.
Gdy świat się załadował, przede mną zobaczyłam czarną postać z białymi oczami. Było to dość niemożliwe, ponieważ grałam na single player i nikt na mój świat nie mógł wejść. Postać się na mnie patrzyła i nagle zaczęła mnie uderzać z łapki i spadłam w nicość. Niestety zginęłam i straciłam wszystkie swoje najlepsze przedmioty. Gdy kliknęłam przycisk respawn, nie pojawiłam się w moim domku. Byłam w całkowicie innym miejscu, w którym było bardzo ciemno. Nie widziałam nic poza swoją postacią na F5. Chciałam wyjść ze świata i wtedy zobaczyłam, że opcja LAN jest włączona. Bardzo mnie to zdziwiło i nie wiedziałam, jak to mogło się wydarzyć. Nagle zostałam przeteleportowana i w oddali widziałam tą samą postać co wcześniej, jednak tym razem znajdowałam się na pustyni. Jak chciałam się ruszyć, moja gra ponownie się zacięła, jednak tym razem wyskoczył mi jakiś błąd i nie musiałam resetować komputera. Gdy włączyłam Minecraft ponownie i chciałam wejść na mój zapis, nie mogłam, ponieważ save z niewiadomych okoliczności wyparował. Do dzisiaj nie wiem, jak to możliwe, że ktoś mi usunął moją mapę, ale bardzo nad tym ubolewam, bo grałam na niej naprawdę długo. To by było na tyle. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. Jeżeli przydarzyła Ci się jakaś dziwna sytuacja w Minecraft, napisz ją i wyślij na mojego maila isupermwkbiznes@gmail.com bądź na mojego Discorda na kanale tekstowym Wasze Historie. Trzymajcie się.